Cześć kochani, dzisiaj jest czwartek, witam Was na nocnej zmianie z czwartku na piątek. Dzisiaj jestem na trasie numer 9, to jest chyba Londyn Southall, ale nie jestem pewien, sprawdzę to. Jak wiecie, wczoraj mnie nie było, bo zadzwoniłem, że mnie bolą plecy, a to przez to, że wiedziałem, że wrócę późno, a musiałem odebrać Kubę ze szkoły, więc nie mogłem. Kochani, mam dzisiaj dla Was smutną wiadomość. Bardzo smutną. Kolega powiedział, że nie będzie występował dzisiaj, bo ma jak to się mówi? Złamane serce. O. Tak? Co się działo wczoraj, jak mnie nie było?
No ogólnie to, że brał dzień na wolne.
Bo?
Bo potrzebowałem się tobie wygadać, kurwa, i nie mogłem, no.
No to sorry. Abym wiedział, to bym przyjechał. Chociażbym tutaj się <laughs> schował i byśmy sobie pogadali.
No by cię dojrzeli pewnie.
Ale to wszystko ok?
Nie.
Chcesz pogadać?
Pogadamy, no.
Z kamerą?
Nie, bez kamery.
Czyli kochani, my się widzimy później przy załadunku. Pokażę wam jak zawsze ile mleka i powiem wam mniej więcej gdzie i ile domów. Jak zawsze, bez zmian. Widzimy się za chwilę. Powiem wam tylko, że dzisiaj oszukałem system, więc dlatego, że był zaparkowany wewnątrz, zobaczcie tam, gdzie stoją tamte vany, to zapytałem się gościa, czy już mogę się załadować przed innymi i już jestem załadowany i tylko czekam w kolejce, widzicie? To wygląda tak, mleka dzisiaj jest mało, czekajcie, zapalę światło. Bum, zobaczcie, jest tylko parę kratek, ile? 3, 5, 7, 9, 10, 11, 13 kratek z mlekiem. Czyli wam powiem, jest mało, a jeżeli to jest Londyn, to będzie szło w miarę szybko, dlatego że kole są przy sobie, nie? Wjeżdża się na jedną ulicę i na przykład jest 3, 5, następna 3, 5. Patrzyłem na drugą stronę hali, to mam Tych szkolnych małych, no to jest sporo, trochę jedzenia, nie za dużo i trochę plastików. Więc mam nadzieję, że się wyrobię na tą siódmą. Choć jutro jest piątek, nie mam Kuby, więc nie mam ciśnienia, że muszę wrócić wcześniej, bo i tak będę spał cały dzień, a Kubę dopiero odbieram w piątek wieczorem. Co do Romeo, kochani, podejrzewam, że się pokłócił, wiecie z kim, nie? Oglądaliście ostatni odcinek, już wam wtedy mówiłem, że coś pomiędzy nimi się dzieje, nie halo. Ale kochani, jeżeli on nie chce o tym mówić, to ja nie wnikam. Mam nadzieję, Aga N, daj mu szansę. Tak z mojej strony, ludzie popełniają błędy czasami. Trzeba to zrozumieć i spróbować jeszcze raz. Kochani, czekam już do godziny 11 i chłopaki się będą ładowali, a ja już się przesunę na drugą halę. Załaduję się, policzę, czy się wszystko zgadza i jedziemy w trasę. A czego nie lubię w Londynie? Już wam powiem. Jednej rzeczy. Ograniczenia do 20 mil, nie? I to trzeba naprawdę uważać, trzymać te 20 mil, bo kamery są naprawdę co chwilę, nie? A jak wiecie, w Anglii można mieć tylko 12 punktów karnych, a każdy strzał kamery to są 3 punkty. Czyli takich wykroczeń można mieć 4.
Approaching Twinkle Tots Day Nursery Rectory Park Co UB5 6SDB on the left.
Dobra, już dojechaliśmy do przedszkole, to się nazywa, nursery, przedszkole.
Arrived at Approaching 23 Apprentice Gardens UB56 GP.
Widzicie, jak to jest ciasno? Zobaczcie. Dobra, podjeżdżamy pod kolejne zamówienie. Fajna dzielnica. Fajnie zrobione. Numer 23, 21, 22.
Arrived at 23 Apprentice Gardens UB56 GP.
Jest i 23. Dobra, co oni chcą? Co oni chcą od nas? Dwa tłuste, idziemy. Raz, dwa.
Powiem wam, że niby mało domów, bo tam 100 coś, ale odległości pomiędzy domami są jednak spore, bo to jest mila, pół mili, a przypominam, że ja jeżdżę dzisiaj na elektryku.
500 yards, take A402 Uxbridge Road at roundabout, take first exit towards Ealing.
Jest dopiero za 15 pierwsza godzina, a ja mam zasięg na 86 mil, a wyjechałem z zasięgiem na 118 mil, więc bateria się dryluje dość ostro.
Take A402 Uxbridge Road at roundabout, take first exit towards Ealing.
Mam nadzieję, że mi wystarczy, kochani. Mam nadzieję, że nie będę musiał dzwonić do firmy, żeby mi przysłali drugiego vana. Widzicie, tu jest bateria, już jeden, dwa słupki już zginęły. I tu jest zasięg 86 mil. Zobaczcie, jaki jest czysty Londyn. Widzicie te śmieci tam? O, lisek. O, takie śmieci to dla lisków jest. Wyżera, tu proszę, drugie wysypisko. Idę wam, nagram tego lisa. O! Kochanie, już wam kiedyś mówiłem, lisy w Londynie to jak psy w Polsce. Wszędzie są, a szczególnie teraz jest dużo maluchów takich, co jeszcze są takie nieogarnięte. I tak wam powiem, latają takie cieniutkie, chudziutkie i te śmieci rozwalają, te wory rozwalają i te śmieci wszędzie fruwają. No.
Turn right on East about, take first exit on Pump Lane. At roundabout, take first exit on Pump Lane.
Powiem wam, że podjechałem pod jeden dom, słyszę, że ktoś idzie.
Turn right on Little Road.
No ale dobra, nie? Przygotowuję zamówienie. Nagle kroki ustały. Lampkę mam zapaloną, patrzę się wokół, a gościu stoi za drzewem schowany, się na mnie patrzy, nie?
In 200 yards, turn left on Chalfont Road.
No wam powiem, że ten Londyn dzisiaj to taki trochę Stranger Things. Aż strach pomyśleć, co będzie później. No ale tu mieszka sporo takich właśnie dziwnych ludzi. No i trzeba troszeczkę, już tutaj trzeba na siebie troszeczkę, kochani, uważać.
Turn left on Chalfont Road.
No i powiem wam, jest godzina 20 po drugiej. Ja mam zrobione dopiero jakieś 40 calli. Idzie to powoli, bo jest, mówię, odległości pomiędzy domami, ale tym się nie martwię, martwię się tą baterią, bo już mam na 73 mile tylko. Mam nadzieję, że się uda. Dzwonił Andrzej, kochani, on też jest, bo dopiero ma zrobione tam 50 coś, a on ma 200 prawie, czyli koniec tygodnia, wszyscy zmęczeni, więc idzie to slowly, slowly. Więc kochani, jedziemy dalej.
Turn left on A3005 Milton Road.
Opowiem wam śmieszną historię. Kiedyś miałem taką sytuację, że byłem w Londynie gdzieś na takiej dzielnicy zamieszkiwanej przez Cyganów, nie?
In 350 yards, turn left on A4020 the Broadway, then turn right.
I mi się pomyliły po prostu wejścia i zamiast podejść do budynku od przodu, to wszedłem przez ogródek z tyłu. Komuś wszedłem na ogród i zacząłem tą lampką świecić po tych oknach, nie? I nagle się otwierają drzwi i uciekają osoby, nie? Jeden gościu, drugi, trzeci, czwarty i uciekają. Ja tak w ogóle, wiecie, nie wiem, o co chodzi. Później wychodzi taka starsza kobitka i się mnie pyta, czy ja jestem z policji. Ja mówię, że ja nie jestem z policji, tylko ja mleko rozwożę.
Turn left on A4020 the Broadway, then turn right.
Ona mówi, o ja, my się wystraszyli, tak mówi do mnie, że to policja przyjechała aresztować moich synów. Ja się pytam, to dlatego uciekli, bo ona tak po angielsku łamała, ale było, wiedziałem, o co jej chodzi.
Turn right, then turn right.
Ona mówi, no, ona myślała, że to policja przyjechała ich aresztować i to i tamto. Więc kochani, powiem wam, że dzięki mnie jacyś bandyci uciekli i się ostro wystraszyli, a ja wam powiem, że ja też się wystraszyłem, bo nie wiedziałem, co się dzieje. Bo to nagle, wiecie, idziecie, cisza, spokój, noc, a tu nagle drzwi się otwierają, hałas i stuki, i krzyki i ludzie uciekają. Taka przygoda, kochani, z tej pracy nocnej. No nic. Idzie to powoli, ale wam powiem, że naprawdę te odległości mnie przerażają, bo
In 500 yards, at roundabout, take second exit towards Hillingdon.
już trzeci kol robię i jest tak po mili, po mili, a mówię, to jest elektryk, nie? No ale zobaczmy. Powiem wam, że dochodzi czwarta, dokładnie za 8. Mleko tak schodzi strasznie wolno dzisiaj, zaraz wam pokażę, ile zostało. Ale za to szybko schodzi bateria, patrzcie. Zostały 4 kreseczki, w sumie to dwie, bo muszę mieć dwie na powrót. I zasięg 58 mil, a jestem gdzieś od bazy jakieś 18 mil. I tu zobaczcie mleko. Wydaje się mało, nie? Ale podejrzewam, że zostało około 65 jeszcze domów gdzieś. Czyli to będzie dom, jedna buteleczka, dom, dwie buteleczki. W ten sposób. Kochani, zaraz dzwonię do Andrzeja, się dowiem, jak mu idzie. No i lecimy dalej, bo zaraz będzie ruch na drogach, kochani, i to jeszcze mnie zwolni, więc lecimy dalej.
Dzwoniłem do Andrzeja i słuchajcie, Andrzej nawet połowy jeszcze nie ma zrobione, zostało, mówił mi 116, więc powiem wam, że to chyba dzisiaj tak wszystkim idzie jakoś powoli, ociężale. Ale jedyny jest plus taki, że już się robi
Turn right on Lancaster Road.
wschód słońca niedługo będzie, więc mówię, będzie jaśniej na ulicach, szybciej będzie można zobaczyć numery domów, nie będzie trzeba lampek włączać, wyłączać, więc powinniśmy ogólnie przyspieszyć z pracą.
In 300 yards, turn left on A4020 the Broadway.
Jak widzicie, już na ulicach ruch.
Avenue, then turn right.
Jestem w dzielnicy zamieszkiwanej przez ludzi z Indii. Jak mówiłem, oni rzadko śpią, często łażą w nocy. Teraz i tak jeszcze nie widać, ale w niektórych takich uliczkach to sklepy są otwarte non-stop. No ale ruch jest.
Turn right on Beechcroft Avenue, then turn
Już jest, kochani, jaśniutko. Szybko idzie w miarę. Zostało 48 koli. Ja tu mam jakiś niby nursery. Gdzieś tu. Chyba tutaj. Chyba jeszcze nie wiem. Samochód otwarty zostawiłem, kurna. O, jest. Jest nursery Pride and Joy. Mleko, boom. I wracamy. Powiem wam, że już nie chce mi się. Nie chce mi się, bo mi się nie chce. Zobaczcie, jaki tu jest syf.
Hello, I saw you once, I lost control. I'm probably thinking it's taking the wrong, but I won't let you go, let you go. Can you feel it? Turn the lights low, vibe of the magic, drowning my soul. Let's travel the world just for a stroll, but I won't let you go, let you go. Never let you go, let you go. Never let you go, let you go. Oh, oh.
No No i kochani, nocna zmiana skończona, jest godzina 6:52. Ja tylko Wam coś pokażę. Do biura mam 19,6 mili. Widzicie tu? Tu 19,6 mili. A baterii mam na 33 mile. Jedna kreska, bo ta czerwona się nie liczy. A tylko dlatego, że od wpół do piątej jeździłem bez świateł. Jeździłem na tych światłach takich dziennych. Wyłączone radio, wszystko powyłączane. Bo jakbym jeździł na światłach, to by mi nie starczyło baterii. Czyli to są te właśnie elektryki, że no lipną strasznie, nie? Ale na szczęście się udało. Zjeżdżam już do bazy. Andrzej jeszcze tyra i chyba będzie tyrał jeszcze ze 2 godzinki. Ja popijam mleczko, witaminki. Kochani, dziękuję za obejrzenie. Zostawcie komentarz, łapkę albo subskrypcję, jeżeli chcecie być na bieżąco. I my się widzimy w następnym vlogu. Trzymajcie się.